Po tym, co wam już przedstawiałem na kanale, to pewnie większość z was wie, że anime słynie z wielu świetnych dramatów, które swoją smutną historią potrafią wzruszać ludzi oraz zmuszać do refleksji. Za co właśnie uwielbiam ten gatunek całym serduszkiem, ponieważ nic nie trafia do mnie bardziej niż właśnie te ryżowe opowieści. No i ja obejrzałem sporo takich tytułów i trudno mi stwierdzić, które anime zasługuje na miano największego wyciskacza łez, bo w końcu każdego porusza coś innego. Jednak spośród wielu tytułów jest takie jedno anime, które jest bardzo wyjątkowe i według mnie niepowtarzalne. Przez co są momenty, które rzeczywiście potrafią chwycić mocno za serce każdego, nawet największego skurwiela. I właśnie tytuł, który to potrafi, nazywa się Clannad. Okrutna, jak i piękna historia, dająca nam niezapomnianą lekcję życia.
When I see your face, my heart bursts into fire. Hearts burst into fire.
Clannad jest takim mocno rozwijającym się romansem, a seria zaczyna się kręcić wokół licealisty. Okazaki Tomoya. Licealista, który nie miał za pięknie w życiu, ponieważ stracił matkę, przez co ten fakt również odbił się na jego ojcu, co spowodowało im obu wiele problemów. Ich relacja znacznie się pogorszyła, że chłopak zaczął go nienawidzić, a nawet ignorować. I właśnie te wszystkie problemy miały na niego taki wpływ, że Tomoya zaczął inaczej wszystko spostrzegać. Nie cierpiał swojej szkoły, a nawet nienawidził swojego miasta, w którym się znajdował. Jednak pewnego razu spotyka nieśmiałą dziewczynę o imieniu Nagisa, która przez swoje problemy zdrowotne powtarza klasę, a fakt, że była trzecioklasistką, to wszystkie jej koleżanki opuściły szkołę i ona stała się samotna. To Tomoya, jako licealista, co notorycznie się spóźniał na lekcję, miał wywalone w szkołę i nie myślał o przyszłości, to jako postać z takim twardym charakterem był wyjątkowo pomocny dla innych i pomógł tej dziewczynie, gdzie następnie wraz z nią zaczyna również innym udzielać pomocy. I od tego momentu, w którym spotkał Nagisę, jego życie zaczynało się zmieniać. To, co powiedziałem, to opis pierwszego sezonu, gdzie przez dwadzieścia trzy odcinki poznajemy wszystkich bohaterów oraz ich charaktery, w takim stopniu, że jesteśmy w stanie przywiązać się do danych postaci, a w szczególności do tych głównych. Czyli można powiedzieć, że pierwszy sezon jest do zapoznania się z serią i cały poświęcony bohaterom, przez co dopiero w drugim sezonie wszystko zaczyna się dziać. Mówię to, bo po pierwszym sezonie ludzie mogą pomyśleć, że to żaden dramat i jest to jakaś szkolna komedia, która no niestety momentami jest dość słaba, a ponadto kreska tych dziewczyn jest jaka jest. Przez to niektórzy porzucają tą serię i kończą na pierwszym sezonie, co moim zdaniem jest wielką głupotą, ponieważ to w drugim sezonie w Clannad After Story wszystko się zaczyna. Z początku tej serii po pierwszym sezonie, szukając głębi, sądziłem, że ta anime chce nam uświadomić, że każdy z nas jest inny, ale za to wyjątkowy. Jak na przykład nieśmiałe osoby, co możecie mieć w klasie czy w szkole, które to zawsze siedzą same i do nikogo się nie odzywają, no bo też nie mają do kogo. Oto takie osoby, jak się pozna, to okazuje się, że są jednak wyjątkowe i całkiem ciekawe. Więc tak sądziłem po pierwszym sezonie, przez te postacie z różnymi charakterami. Jednak okazało się, że to był tylko drobny element tego, co chcieli nam w tym anime ukazać.
W końcu już wiecie, że ten tytuł jest smutny i z początku jak główny bohater poznawał tych ludzi, którzy stali się jego przyjaciółmi, to każdy z nich miał swój dość skomplikowany problem, z którym to Okazaki próbował pomóc. Jak się okazywało, wszystkie te sytuacje były dość poważne i przykre. Lecz niestety tak w moim odczuciu, niektóre te momenty z pierwszego sezonu były dla mnie zbyt płytkie. Jakoś do mnie nie przemawiały. Więc na początku nie potrafiłem zbytnio się tak wkręcić. Jednak te smutne momenty w pierwszym sezonie to nie był główny cel tego anime. Jak wiecie, można się zakochać od pierwszego spojrzenia lub można w sobie rozkochać drugą osobę. I właśnie w tej serii, poprzez te wspólne chwile, relacja naszych głównych bohaterów coraz bardziej rosła, gdy to pomagali sobie lub innym, przez co z biegiem czasu coraz bardziej się poznawali, że ich przyjaźń przeistoczyła się w miłość. I tak, kochani, zaczyna się Clannad After Story, który pokazał mi, że ten pierwszy sezon był jednak wartościowy, a jako całe anime piękne. Te klimatyczne soundtracki, które po pierwszym sezonie zapadły mocno w pamięć, to w ostatniej części Clannada, jak słyszałem już w tle dany utwór, to wiedziałem, czego mogę się spodziewać. I właśnie ostatnie odcinki tego tytułu potrafią tak mocno chwycić za serce, że chodziłem przez kilka dni przybity z tą myślą, jak to było dogłębne i niesamowite. Jestem zdania, że przez ten odcinek warto poświęcić tyle czasu na tą serię, aby obejrzeć chociaż tą scenę spośród wielu poruszających momentów, ponieważ po tylu odcinkach człowiek, widząc te sceny z rodziną, nie zważając na to, jak odbiorca spostrzega swoją rodzinę, czy ją kocha, czy nienawidzi, to te anime działa tak, że po tym, co widzieliśmy i ile widzieliśmy w tej serii, to po prostu anime zmusza odbiorcę, aby się wzruszył, przynajmniej przy tych kilku momentach. Więc ja wam mówię, że Clannad z pewnością wam to zagwarantuje. Jednak zanim to nastąpi, trzeba być cierpliwy i oczywiście wczuć się w te anime. Bo to nie jest akcja, na którą się czeka, tylko dramat, który przychodzi z czasem, nawet w najmniej oczekiwanych momentach. W jakimś odcinku, gdy już jest wystarczająco smutno, to wtedy, kiedy miało się wszystko wyjaśnić, miało być wesoło, to nagle zdarza się coś nieoczekiwanego, zmieniając kompletnie całą sytuację, przez co były momenty, przy których rzeczywiście byłem zaskoczony. Dlatego uważam to w tej serii za coś wyjątkowego, czego brakuje większości anime. Clannad jako dramat ma w sobie sporo komedii, ponieważ jest to życie nastolatków, którzy po czasie wkraczają w dorosłość, więc gdy akcja toczyła się w szkole, to humoru było pełno. Co moim zdaniem jest to bardzo dobry element w tej serii, ponieważ dzięki tym gagom i różnym żartom bohaterów można się do nich jeszcze bardziej przywiązać. Co właśnie w dramatach przywiązanie się do postaci jest kluczowym elementem, bo jak jesteś w stanie poczuć sytuację danego bohatera, znać jego charakter, odczuć jego emocje, to w tych smutnych momentach, kiedy przychodzi co do czego i zdarza się coś przygnębiającego, to sami wiecie, jak ostatecznie na to reagujemy. Ja w tej serii mocno polubiłem Okazakiego, przede wszystkim za jego humor i charakter. Czyli polubiłem głównego bohatera, co niestety w tej serii doświadcza tutaj wiele przykrych rzeczy, przez co czułem żal wobec tej postaci. A w tych momentach związane z jego rodziną, to moje zdanie kompletnie się zmieniło na temat tej produkcji, że dałem taki jak nie inny tytuł, bo żadne inne anime czy film aktorski nie potrafiłby tego odwzorować.
Jednak Clannad poza smutnymi historiami nie był taki świetny, a nawet można powiedzieć, że w wielu momentach był żenujący. Jak na przykład to, że przyjaciel Okazakiego za każdym razem dostawał łomot od różnych dziewczyn. No na początku było to dla mnie do przyjęcia, ale jak tak było za każdym razem, to już się robiło żałosne. A postać była nawet fajna, polubiłem ją. Myślałem, że będzie bardziej rozwinięta i tak jak główni bohaterowie, znajdzie sobie drugą połówkę, co nawet dużo na to wskazywało, kto mógłby być jego wybranką. Jednak nic z tych rzeczy. W serii jest nawet sporo rzeczy, do których można się przyczepić, lecz tak jak powiedziałem wcześniej, po tych smutnych momentach, które nam ukazali w tej serii, to te wady już nie miały dla mnie znaczenia, bo gdy dochodziło do tych poruszających scen, to wtedy potrafili zachować powagę i przedstawić to tak, że człowiek się rzeczywiście wczuwa. Do tej serii nie zrażajcie się tą kreską, jak widzicie oczy tych dziewczyn, ponieważ bardzo szybko da się przyzwyczaić, a tytuł jest jedyny w swoim rodzaju, który porusza poważny temat oraz przede wszystkim jest przesłaniem, co uświadamia nam to, czego nie dostrzegamy, jak i to, z czym przyjdzie nam się zmierzyć. Dlatego Clannad jako dramat z mocno zakorzenionym romansem, z niezapomnianymi chwilami, polecam z całego serduszka.